Cześć! Chciałem Was bardzo serdecznie zaprosić na zajęcia, które będziemy prowadzić od października 2021 roku w centrum Warszawy. Zajęcia Taiji, Qigong, gimnastyki, medytacji. Takie ogólne dla wszystkich. Jeszcze zaraz chwilę powiem o tym, co będziemy tam robić. Parę słów o mnie. Ja mam na imię Krzysztof, nazywają mnie Kao, prowadzę blog Tai Chi po polsku. Ćwiczę od naprawdę już wielu lat różne rzeczy związane z chińskimi sztukami walk. Są to różne rzeczy, ale przede wszystkim jest to Tai Chi Chuan, w tym mam największe doświadczenie. Oprócz tego dużą część mojej praktyki to jest właśnie Qigong. I w ramach tego, co tutaj w ramach grupy Tao Move będziemy robić na tej sali, chciałbym poprowadzić troszeczkę Tai Chi z domieszką Qigongu. Cóż to takiego będzie? Będzie to forma, którą nazwałem formą siedmioruchową, opartą na stylu Hao. I teraz od razu się przyznam, forma siedmioruchowa to nie jest żadna forma, która została opracowana przez jakiegoś wielkiego mistrza. Nie. To jest forma, którą ja sobie ułożyłem sam dla siebie. Ale nie musicie się martwić, że jest to jakiś wynalazek, ponieważ tak naprawdę forma siedmioruchowa to jest po prostu pierwsze 7 ruchów z formy stylu Hao. I to nieważne której. Formy 37-ruchowej, formy 108-ruchowej, formy 13-ruchowej, formy dla seniorów 26-ruchowej. Wszystkie te formy, ten początek mają dokładnie taki sam. Także jeżeli się go nauczycie, to potem będziecie mogli sobie dołożyć jakieś własne doświadczenia, ruchy z innych form i po prostu mieć już jakąś podstawę do uczenia się następnych elementów tego pięknego stylu. Ja tą formę zacząłem sobie ćwiczyć, jak widzicie, moje mieszkanie nie jest jakieś takie strasznie wielkie i kiedyś praktykując, robiąc sobie tą formę, okazało się, że muszę co jakiś czas się przesunąć w pokoju, wrócić, znaleźć sobie miejsce na zrobienie następnego ruchu. A po pierwszych 7 ruchach, które zajmują bardzo mało miejsca, doszedłem do wniosku, że jestem teraz w takiej pozycji, że mogę tu zrobić znowu pierwszy ruch z formy. I go zrobiłem. I znowu potem zrobiłem 7 pierwszych ruchów i potem stwierdziłem, to znowu jest to miejsce, gdzie mogę zrobić pierwszy ruch z formy, że tutaj tak niewielkie takie przejście jest potrzebne. Zrobiłem to trzeci raz, czwarty i nagle okazało się, że stoję w tym samym miejscu, w którym rozpocząłem ćwiczenie formy. I okazało się, że mogę sobie robić to kółko, ten kwadracik, mogę sobie robić praktycznie w nieskończoność i potrzebuję do tego 1,5 metra kwadratowego podłogi. 1,5 metra kwadratowego podłogi u mnie w mieszkaniu się znajdzie takiego, żeby tam coś nie stało, także okazało się, że jest to bardzo fajna forma, którą ja sobie mogę właśnie praktykować w niewielkiej przestrzeni. Poza tym 7 ruchów to jest akurat tyle, żeby się tego dosyć szybko nauczyć i mieć z tego jakąś taką frajdę, mieć jakąś zamkniętą taką całość, którą możemy sobie praktykować. Jedna jeszcze rzecz, 7 ruchów to jest akurat tyle, że jeżeli ćwiczycie jakiś inny styl, to możecie się nauczyć takiej krótkiej formy z czegoś innego i też ją sobie praktykować. I to nie zaburzy tego waszego podstawowego stylu, który będziecie robić. A z moich doświadczeń wynika, że jeśli spojrzycie na Tai Chi z dwóch stron, albo jeszcze więcej, bo ja patrzę, <laughs> staram się patrzeć naprawdę z różnych, jeżeli te same rzeczy wykonacie na dwa różne sposoby, to łatwiej wam będzie zobaczyć to, co jest istotą, a nie tylko i wyłącznie ruchy, które są tylko zewnętrznym obrazem tej istoty. Kto może ćwiczyć tą formę? Słuchajcie, tą formę może ćwiczyć naprawdę każdy. Ponieważ tak, jest to forma stylu Hao jest formą o dosyć wysokich pozycjach, o pozycjach dosyć takich wąskich, nie stoimy w takim długim wykroku, w związku z tym osoby początkujące jak najbardziej mogą to robić. Jeżeli chodzi o wpływ na siłę nóg, w stylu Hao jest takie przysiadanie i wstawanie. Początkowo robimy to fizycznie, potem będziemy robić to troszeczkę inaczej. To bardzo fajnie pracuje. A poza tym słuchajcie, 7 ruchów. Można ćwiczyć godzinami, jeżeli się komuś nie znudzi. To tyle, jeżeli chodzi o Taiji, do tej formy, o formę Taiji. Do tego będziemy jeszcze ćwiczyli tak zwane ćwiczenia podstawowe. Jest to 5 ćwiczeń, które pozwalają zrozumieć mechanikę ruchu w formie. Też nie są to zbyt skomplikowane ćwiczenia na początek, ponieważ im dłużej się je ćwiczy, tam pojawia się oczywiście coraz więcej smaczków. To jest takie typowe dla Taiji, że początkowo nam się wydaje, o, już umiem tak, potrafię coś tam zrobić, a potem, ale jeszcze to mogę włożyć, jeszcze to mogę zrobić w tym ruchu, jeszcze bardziej mogę pogłębić jakieś własne odczucia i rozwijamy się. Rozwijamy się w zasadzie bez przerwy. Także Jeszcze raz, forma, 5 ćwiczeń oraz qigongi. Będziemy robili qigongi tym razem już niezwiązane ze stylem Hao. Będziemy robili jakieś elementy, nie będą to systemy qigongowe, będziemy po prostu sobie ćwiczyć dla zdrowia. Będą jakieś elementy z 8 kawałków brokatu, z 5 zwierząt, z różnych przekazów. Będziemy ćwiczyć taki qigong na początek, od tego zaczniemy w ogóle taki qigong, który się nazywa symbolem Tai Chi. Nie jest to związane z Tai Chi Chuan, jest to symbol Tai Chi. Też wydaje mi się, że jest to qigong, który jest dla wszystkich. Jest także dla osób, które ćwiczą jakieś inne style, jest dla osób, które w ogóle nie ćwiczą Tai Chi, tylko chciałyby się poruszać, chciałyby po prostu zjednoczyć ruch z oddechem, z takim odczuciem, z wewnętrzną ideą tego ruchu. Qigong, który polega na kręceniu w powietrzu symbolu Tai Chi. Wiecie, jak wygląda symbol Tai Chi? Na pewno to są takie dwie rybki. Czasami mówią tak, że to dwie ryby takie złożone w jedno koło. To na pewno znacie. I to będziemy ćwiczyć. Serdecznie Was zapraszam. Przyjdźcie, spróbujcie. 30 października o godzinie, przepraszam, wróć. 30 września o godzinie 18:50. Tam na dole znajdziecie wszystkie dane, gdzie można znaleźć na warszawskim Powiślu. W bardzo fajnym miejscu, bo zaledwie 250 metrów od stacji metra, także dojazd macie świetny. Stacja metra Centrum Kopernika. Tak, stacja metra Centrum Kopernika na Powiślu, bardzo blisko przystanków tramwajowych na moście Poniatowskiego. Też bardzo łatwo można tam w ten sposób dojechać z centrum, z Pragi, czy właśnie metrem z innych części Warszawy. Zapraszam tego 30 września, trening taki, lub po prostu przyjedźcie zobaczyć. Otwarty, dzień otwarty, można zobaczyć, co będziemy zrobić. Można z nami pogadać, bo będę nie tylko ja, bo także będzie jeszcze Marta Pociejewska, która będzie tutaj jest, widać teraz, która będzie prowadziła więcej qigongu, a mniej tai chi, tak żebyśmy się <laughs> razem uzupełniali. Będzie także Marcin Wojewoda, który będzie prowadził swoje zajęcia mniej więcej w tym samym czasie. Znajdziecie na pewno coś dla siebie. Będzie fajnie, obiecuję Wam to. Do zobaczenia, trzymajcie się. Cześć.